Witam Was, kochani, serdecznie. Tutaj mówi Sylwia Giza. Patrzę, czy mnie słyszycie, ale chyba mnie słyszycie. W każdym razie przed chwilą zrobiłam filmiki na temat y, wirusów po angielsku i teraz zrobię filmik po polsku. Y, więc tak, y, już dawno mówiłam o tym, może z osiem lat temu, że wirusy właśnie powstają y, z Cell Towers. Z Cell Towers, czyli wirusy są normalnie, y, sygnał przychodzi do głowy, do, za uchem tam, sygnał z Cell Tower przychodzi do głowy i robi strukturę geometryczną, taką strukturę w głowie i blokuje cały układ nerwowy i wtedy, wtedy w całym ciele powstaje na przykład taka geometryczna forma, która się nazywa wirus tam jakiś, czy taki, czy taki, czy taki. No nie? Także y, to jest wszystko y, y, po prostu y, sprowadzane przez Cell Towers, ok? Y, czyli tak, wchodzi sygnał do głowy i kreuje się, jak sygnał wchodzi do głowy, to automatycznie się tak kreuje taki, taka siatka geometryczna, która ma zupełnie inny wzór już y, geometryczny, ok? I wtedy w tym momencie, jak pójdzie się do lekarza, pójdziemy do lekarza, lekarz zbada, aha, jest wirus na przykład, ok? Także po prostu yy, to jest wszystko po prostu z zewnątrz przychodzi. I te wirusy, to wszystkie rzeczy, takie różne choroby i wirusy i, i różne dolegliwości, to są po prostu zmiany. Ja nie widzę tego w ogóle jako chorobę, słuchajcie, tylko widzę to jako strukturę. Inna jest struktura geometryczna. I to się nazywa po prostu wirus na przykład, no nie? Także yy, i przez Cell Towers jest właśnie yy, wkładany do naszych ciał wirusy, są wkładane przez sygnał, przez ten sygnał, który leci właśnie z Cell Towers. Cell Towers są tak ustawione, że tam można wszystko zaprogramować. To jest taka technologia, że tam można wszystko zaprogramować, co się chce. Jak na przykład myślimy, jaki będziemy mieli humor jutro. Wszystko jest, bo sygnał co chwilę wchodzi do naszej głowy, no nie? Także tak samo może być przetransformowany sygnał wirusa, czyli sygnał siatki jakiejś tam geometrycznej, która będzie się nazywała jakiś tam wirus, no nie? Także to jest wszystko kreowane, także yy, i możemy to zmienić przez, słuchajcie, możemy to zmienić przez yy, muzykę, jak będziemy słuchać tej yy, wysoko wysokiej y, frequency muzyki, czyli five to eight frequency muzyka, czy przez nasze myśli. Ale wiadomo, że to tak samo jak pójdziemy, zobaczcie, jak pójdzie się do lekarza, lekarz tam da tabletki, musimy dwa tygodnie może być w, tam w domu, odpoczywać, le-, leżeć na przykład i tak dalej. To tutaj jest tak samo, jest zmieniona struktura geometryczna w, w, po prostu w ciele, w, w układzie nerwowym i w tym momencie, żebyśmy my się uzdrowili, to tak samo potrzebujemy na to czasu. Także te choroby, słuchajcie, to wszystko to nie są w ogóle choroby. To są normalnie, to są zmiany geometryczne w naszym ciele, które się nazywają jakoś tam, tam ktoś nadał nazwę i one się tam nazywają. Ale są powodowane, są produkowane dla nas, ok? Także są produkowane przez jedzenie, przez Cell Towers, przez różne zewnętrzne rzeczy i my również sami, jeżeli kupimy te historie różne, to sami produkujemy to dla siebie, taką inną na przykład strukturę. Bo każda myśl, słuchajcie, jest inną geometryczną strukturą, no nie? Także jak cokolwiek sobie pomyślimy, to po prostu nam się cały czas, coś cały czas się tak tworzy, cały czas się, cały czas jak coś mówimy, to tak cały czas energia się tworzy, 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 no nie? Także w zależności co mówimy, to tak się tworzy, no nie? Także tak jak Wam mówię, kochani, wirusy to jest nic innego, jak to jest po prostu sygnał, który leci z Cell Towers i po prostu powoduje i tworzy inną strukturę geometryczną na układzie nerwowym. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. I tak samo jak z, z, czego, z jakiejkolwiek innej struktury tej geometrycznej w ciele się uzdrawiamy, to tak samo z tego się uzdrawiamy, czyli kontrola umysłu i muzyka i oczywiście dużo dobrych olejów, yy, olei, tych dobrych olei sobie jemy, żeby to wszystko nam się yy, ślizgało w środku, w ciele. <laughs> Czyli flaxseed, chia seeds, no nie, oliwka z oliwek. To są takie dobre oleje, no i wtedy to wszystko lepiej tam schodzi z nas, no nie? Jakiekolwiek jak macie symptomy w środku w ciele, to to wszystko wychodzi szybciej, no nie? I przez to, że to jest, że jest olej, to ten układ nerwowy jest coraz taki, jest bardziej się yy, balansuje, no i się leczy, no nie? Sam, sam, sam z siebie się leczy, bo dostaje tego oleju, tak jak Jezus mówił, że namaszczajcie się olejem, no nie? On się tam namaszczał tym olejem, właśnie to o to, o to chodzi, no nie? Także zdrowe jedzenie, no i oczywiście myśli, no i muzyka, wysokiej wibracji muzyka. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie, dużo miłości przesyłam i w ogóle powiem Wam, że jest, teraz będzie taki dosyć y, trudny okres w sobotę, będzie intensywna energia, bo Chiron i Lilith, czyli tak jakby Kundalini, będzie akurat na Was pracowało na, na ciałach ludzkich, no nie?
I do tego dochodzi Neptun i Wenus, czyli, czyli tak jak napisałam na Facebook, Wenus i Neptun, miłość i imagination, także dużo ludzi miało różnego rodzaju imagination i tak dalej, ale to za chwilę odpowiem w drugim filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i do usłyszonka. Pa, pa, love cię.